Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play Batman. Teraz właśnie śmigamy wyłączyć ostatnią pompę. Ostatnią pompę w tym całym y, wypizdówku i ta pompa będzie... O, z jakąś bombą, kurde, zespolona. No ale to żaden problem. Proszę bardzo, Batman ze swoimi sprzętami, kurde, tutaj wszystko ogarnie. Ja to naprawię, powiedział Batman, po czym naprawił to. <laughs> Dobra, suchar na dzień dobry. Eee... Znaleźć kolejną dobrą częstotliwość. Tu jest, proszę bardzo. Bomba wybuchowa.
That's pump three disabled.
Eee.
I'm going to head back up to the surface and track down Ivy.
Dobra, nie o to mi chodziło. Eee, Okej. Idziemy na powierzchnię. Znajdziemy Ivy, wstrzykniemy jej marychanę do yy, roślinków. Coś mi to dało? Nic. Fuck. Fuck, tego miałem ogłuszyć. Najpierw tego. To ma noże jest niebezpieczniejszy. I kurde, prawie jak Chuck Norris, tylko Chuck Norris jest powrót, to nie jest wyskoku. Okej. Okay. To co, śmigamy dalej na powierzchnię. Znaleźć Ivy. Ciekawe, co Ivy będzie miała nam do pogadania. Cholera. Wystraszyłem się tych głupich szczęk. A kloc ci w twarz. Destroyed. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. O fuck, jakieś gówna. No wiedziałem, że coś będzie nie tak z tymi trzema kurde komorami. No dobra. Dawaj wszystko, co masz. Czemu tu się nic nie dzieje? Dobra, cofam. <gasps> Będą te gnoje. Te wielkie tchugi. O Boże. O Boże. O Boże. Żryj ołów, gruba kierdo. Coś tu jest? Nic. Dobra, na szczęście. Fuck! On rzucił żywym? Przypadkiem go ogłuszyłem, ale... O, fuck. A i tak dostałem w mordę. Dobra. No i co ja mogę z nim zrobić? No bij go. Aha, dobra. Trzeba było kliknąć po prostu. O, dawaj.
Pobij ich! Pobij! Dawaj! Wykończ ich! O ty w buraku! No ty chuju głupi! <laughs> Dostał malutkiego knockouta. Dobrze, wystarczy wiedzieć. O, damn it. Fuck me hard normalnie. Chodź tu, a nie bierz żadnych tam sprzętów, kurde, audio A G D. Ja zaraz upadnę! Niemożność. No teraz, jak na ciebie cela. O Jezus, tak jest naprawdę bardzo fajnie odskakiwać.
Hey, someone help that baby up off the floor.
Dobra. Szkoda słów. Aż trochę się, kurde, skupiłem na naparzaniu. Trochę za bardzo. Dlatego takie dziwne y, milczenie mogliście zaobserwować u mnie. Dobra, atakuj od razu. Przyjmę to na klatę. Wracaj pety. A, szkoda, że nie trafiłeś, kurde, w tamtych. Daj, wskakuj na niego i jedziemy z tymi gnojami tam. Na łazarskim rejonie jest kolor, pamiętajcie. I po co są tą marihuanę wstrzykiwać, naprawdę nie wiem. Potem taki gigant to kurde jest. Dobra, skręcenie karku, kurde. Prawie mi się udało go trafić. Dobra, przynajmniej ci dostaną trochę po ryju. Dostaliby. Kurde, czemu tamten atakuje jak debil, no.
Dobra. Najgorszy jest ten King. Dobra. Jest git. Możemy znowu pokierować tym francolem. Szkoda, że nikogo nie zabija, kurczę, bo byśmy mieli trochę lżej przynajmniej. <laughs> Haha, ale zamach. Co jeszcze więcej tych... Jezu, jak mam do niby przejść, co? Haha. Dobra, po trochu, po trochu. I znowu nie w tę stronę. Dawajcie nudyści. O! <laughs> Myślałem, że mu botki ściągnie. A, super, śmieć, skręcenie stop, fuck! Uciekaj! Mówiłem, że będzie, kurde. Atakuj gnoja. I co, możesz go wykończyć? Możesz go wykończyć. No nie! Ja w to nie wierzę.
Oh, I'd like to thank my fans for their undying support and the people of Gotham, who I'll be seeing very, very soon.
Ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę kompletnie. To nie może być prawda. O Boże, dobra, wiecie co, yy, przejdę to, to wznowię nagrywanie, bo to jest nie do pomyślenia. Ostatni typek jeszcze, a, szkoda słów. Dobra, widzimy się za chwilę. Okej, witajcie ponownie, teraz już chyba e, wszystko ogarnięte, przynajmniej jesteśmy mniej więcej na tym samym etapie co wcześniej. A się wydaje, że jest wszystko ogarnięte. Ciekawe, co Joker na to odpowie. Widzicie, życia to jest trudno nie stracić. Chyba że ktoś naprawdę ma, kurde, men- mentalność, kurde, Azjaty. I ogarniętość również. Dobra, z doświadczenia weźmy sobie życie, jak widzicie. Dobrze, że wziąłem, ponieważ tego raz bym mógł nie ogarnąć. Ale okej, skoro mam wszystkich pokonanych, musimy jakoś rozbroić ten ładunek.
Yy, czyli te, te, te bramy, a jak to zrobić? To wszystko idzie... Dobra, chyba tego ładunku nie ma sensu. <laughs> Odgarnąłem w końcu, że przecież możemy wyjść którymś z tych nowych tuneli. E, tuneli. Z tych nowych, wiecie, wszystkiego. Okej, tu coś mam. Tu mogę co nieco, widzę, zburzyć. Zobaczymy w praktyce, co to nam przyniesie. O! Arkham gówno.
New brick, metal and paint covered old wounds.
Yy, dobra, walić to. Nie chcę się tego uczyć, znaczy tego czytać, przepraszam bardzo.
Fresh blood was injected into the body.
Uczyć, ta, uczyć.
Bright new minds came, and all swore to uphold our promises.
Yy, tak z ciekawości.
We all knew we were the ones to fix this city.
Teoretycznie niby tu można to rozwalić, ale co nam to da?
And the city
Aha, tak jak myślałem. Klatka spadła, ale czy musimy tam lecieć? No chyba tak, skoro jest to pokazane. A w górę... W górę możemy iść tam jeszcze. Zobaczymy, co to nam da. Ciągnij, Batman! Tak! Pięknie. Pójście w górę. Aha, zaprowadzi nas w górę. Tam jakaś czaszka była, ale walić czachy. Batman jest silny i da radę. That is counting to find your work. No trochę za blisko, ale Batman da rady. Oczywiście, że da. To jest kurde moc wszystkiego.
Ivy's getting stronger. I need to stop her now.
I think she's still in the gardens where you left her, but she'll be in control of it now. You'll be walking into a trap.
That's what she thinks.
<laughs> That what she said. Dobra, z tego co widzę, lecimy do ogrodów znowu, gdzie kiedyś byliśmy. Mm, i tam ona jest nadal. Gdzie te ogrody kurde były? Dobra, znokautuję tego buraka. A co mi szkodzi? A chyba padł. O, fajniutko. Dobra, ogrody, ogrody, ogrody. Ogrody są tam. Wystarczy iść teraz w prawo i, i potem prosto. A to coś, śmigamy w prawo. Oj, oj, oj. No, czekajcie. Widzicie? Proszę bardzo.
This island belongs to me now.
Ale gada dziwnie. Ale to nam daje do myślenia, że ona przejęła już tu co nieco. Dam radę go chapnąć? Nie dam rady go chapnąć. Dobra. Nie, osiem nie, sześć są podwójne batarangi. Wypluj to gówno. Tak, wypluj. Yeah, pięknie. O, dobra, dobra, dobra. To gadu, gadu, a roślinki potrzebują bicia.
No wypluj znowu tego. Daj. No wypluj to gówno. Wal się. Nie chcesz pluć? Zginiesz marnie. O, trochę mnie opluł, ale to nic. Damy radę. Dobra, dojdźmy tam. Teraz splujesz. <laughs> Haha, i myślisz, że co ci to da? Gówno. Dokładnie tyle ci to da. Yy, Okej, także co? Także, także lecimy prosto tutaj, nie ma znaczenia większego i tak trzeba będzie spieprzać niedługo. Tu jest roślinka, o fuck.
What do you think you can do, Batman?
Everything!
I am everything.
O ty fiucie.
My babies know your every move. You and your kind are arrogant enough to think you can destroy us.
Widziałeś mnie.
You will fail, and we, we will become the most powerful force on the planet.
I can destroy everything. Everything nawet. O fuck. Nie o to mi chodziło, ale, ale dobra. To było w miarę skuteczne na chwilę, przynajmniej. Dopóki tam do gościa nie dostaniemy. O fuck. I powoli właśnie przestaje być to skuteczne. Ale zaraz, zaraz.
You're just delaying the inevitable.
Yy, dobra, nie mamy tu nic ciekawego do uchwycenia, ale jeśli teraz walniemy tam... O, będziemy mogli gościa ogłuszyć. Pięknie o to chodzi. Dźink! Yeah! Wąchaj pachę. Wąchaj. Przez O N, ziomuś. Przez O N. Dobra. Yy... Tym wejściem, tym wejściem. I ja. Umiesz krzyczeć i skakiwać, czy tylko krzyczeć, bo jesteśmy tu nie pasi. O fuck! Dobra. A, drugie mogę zniszczyć, ale kto by to wiedział. Ech, dobra, tam nie idziemy, bo po co? Tam były szczęki, kurczę. O, były. <laughs> Haha. Fajnie, że się dowiedziałem, że można to niszczyć.
You will pay, Batman, for hurting my babies.
Tak, one hurcą mnie.
Does she ever stop going on about those plans of hers?
When I finish with Batman, I'll be coming after you, Joker.
Will you really? Now that's gratitude, isn't it? You give them presents, experimental chemicals, and nice costumes, and they still turn on you.
Ty fiucie!
Well, uh, I got an army size dozen pots and a bag of...
Fuck! O kurde, so close.
Come and find me when you're done with Bat Brain. Ooh, it'll be fun. You can bring the wine.
Bad brain. Nietoperzy móżdżek.
I'll bring the salad.
No fuck, nie możesz mnie zobaczyć, buraku. Dobra, dostań z tego gówna. O, pół biedy. Przynajmniej leży nieprzytomny przez chwilę. O. Łap się za główkę, tak.
It's rude to keep a girl waiting, Batman.
Okej. Dobra, czyli musimy lecieć tutaj. Mam nadzieję, że nie będę musiał dotykać tych plantów, kurde. Ani tego, ani tego. A fe, brzydzę się tobą, pasztecie. Dobra, przegiąłeś. Czas, żebyś zapłacił. O, pięknie. Wyrwij mu te wnętrzności. Ale, już myślałem, że to jest... Dobrze, te szczęki nam nic nie robią. Okej. Także jesteśmy przed ogrodami. Ja się tutaj z wami będę żegnał, także do zobaczenia już za tydzień w kolejnym odcinku serii Let's Play Batman, albo nawet wcześniej, zależy od tego, kiedy będzie, kiedy to wrzucę. Także trzymajcie się, strzała.